Cześć, witam. Dziś już ostatni odcinek z serii perypetii dotyczących kirowca K siedemset trzy M numer dwa. Pozostał jeszcze tylko rozładunek. Tak jak widzicie, no tutaj Volvo jest załadowane do dnia dzisiejszego, ale sam ciągnik z przyczepy został zdjęty bezpośrednio tego samego dnia, którego dojechałem do gospodarstwa, ze względu na to, że przyczepa, która była pożyczona, była bardzo mocno potrzebna koledze Przemkowi i musieliśmy jak najszybciej ją zwolnić. Z tego też tytułu nie używaliśmy dźwigu do rozładunku tego ciągnika. Zrobiliśmy to we własnym zakresie. Kolega Przemek udostępnił dwie większe ładowarki plus ja fadromą i udało się to zdjąć bez największego problemu. Kolejną przyczyną, czemu właśnie nie udało się użyć dźwigu, było to, że po prostu była zbyt późna pora oraz warunki terenowe, które panują w miejscu, w którym był rozładowany ten ciągnik, nie pozwalałby na wjazd dźwigu. I to jest też moja wina, ponieważ nie udało mi się uprzątnąć kirowca jedynki. Dalej sobie lewituje na kobyłkach, a ten drugi parkuje kilku ładnych dni <laughs> na drodze przejazdowej. Tak to wszystko wygląda. A co do samego rozładunku, to jest jedna ciekawa sprawa. Cały rozładunek nagrywał mój tata i on tutaj e, robił za narratora i złapał za kamerę, nagrał coś po swojemu. Tak więc zobaczcie materiał, jak to było wszystko ściągane. Tylko nie ponaciskaj i paluszki. O, dobra.
No tak, bo...
Nie, sześćset dwanaście ton, no to kurde. Ja! Hello! Hello!
<laughs> O, oto nasz kotek.
Naprawdę nie. To nie jest tak pięknie, jak to wygląda. Nie, nie, nie. Dobra, Zabezpieczymy się, czy nie?
Tam w środku nie jest tak dobrze,
Nie.
Taka to jest maszyna, kurwa.
Piękny zachód słońca. Tam, tam gdzieś żurawie łażą.
Nie, nie zamknęły się. Otwory się nie zgrały.
Wiem. O, szwagier piwo pije, jak go suszy. <laughs>
No zobacz.
Dobra, starczy.
Jest!
I gotowe. I tak właśnie drugi z orłów wylądował i stoi już kilka dni tak właśnie w tym miejscu, nawet zabezpieczony przed jakimikolwiek opadami, choć nie występowały w ostatnim czasie. Co kolejne, robię już pomału, przygotowuję, o, już uzbrajam go w szpilki, dosłownie w międzyczasie, ponieważ jak dobrze zobaczycie, z tej strony już mam uprawione kawałeczek areału, ze względu na to, że rozlewamy już po ferment w te miejsce i szykuje się podsadzenie ziemniaków. I tak robię to wszystko z doskoku, bo kiedy przyjeżdża cysterna, standardowo ustawiam się tam na końcu, tam się przelewamy, rozlewam, cysterna odjeżdża, przyjeżdżam, robię coś tam, co mogę tutaj przy ciągniku, potem znowu cysterna przyjeżdża, jadę tam, znowu rozlewam, później to trzeba, wiadomo, przykryć, wymieszać i tak w koło Macieju, ale już po świętach wyląduje na kołach w innym miejscu, tak samo też i pierwszy egzemplarz. Trzeba je już ustawić na stałe, złożyć wszystkie elementy od nich na stałe w jedno miejsce, przykryć wszystko razem. No i będą czekać na swoją kolej. W następnym, w następnej kolejności wrócimy do e, projektu sześć razy sześć, ale to już też tak w międzyczasie, ponieważ zostało mi jeszcze do posiania e, ponad dwadzieścia pięć hektarów łubinu, e, została do posiania kukurydza, no i do posadzenia ziemniaczki. Tak więc teraz właśnie pod koniec kwietnia to będzie druga taka tura intensywnych prac polowych w moim gospodarstwie. Dlatego też muszę to wszystko sobie poukładać, bo, bo tak jak widzicie, no, poszedłem już mocno grubo w tym roku z robotą i, i mam roboty więcej jak ważę. Tak więc, tak więc, no będziemy działać. Będziemy działać tutaj. Na bieżąco będę pokazywał, co robię, ale jeżeli chodzi o siedemsetki, trójki, to lądują na bok, czekają na sezon zimowy. Nie jestem w stanie teraz się właśnie za nie zabrać, a właśnie sześć razy sześć z beczką jest mi bardzo mocno potrzebne i wrócimy do tego tematu. Co chciałem jeszcze Wam powiedzieć, drodzy widzowie.
Schowałem się tutaj za beczkowozem, żeby nie było słychać wiatru w mikrofonie. Słuchajcie, drodzy widzowie, ostatnio wrzuciłem na społeczność dwie e, prototypowe koszulki, zdjęcie z nimi, jak wyglądają pierwsze modele tych koszulek. Te koszulki będę teraz intensywnie testował z moim małym, kochanym testerem, z moim synkiem. Będziemy je nosić, użytkować przez dłuższy czas. E, pójdą do prania, wiadomo, zobaczymy, jak ten materiał się sprawuje. Tak więc to jeszcze trochę potrwa czasu, zanim, zanim one wejdą do produkcji, zanim wejdą też do sprzedaży. Tak więc tutaj proszę o uzbrojenie się w cierpliwość. Podrzucę Wam teraz jeszcze w międzyczasie parę innych modeli, jeżeli chodzi o grafiki, jakie tutaj będą szyte na tych koszulkach. No i też duża prośba do Was. Pod-, napiszcie w komentarzu, jaki mniej więcej każdy z Was ma rozmiar. My, tu to, my tutaj wszystko to odczytamy i po prostu zestawimy, na jakie zapotrzebowanie, na jakie rozmiary jest największe zapotrzebowanie, żeby dobrać też odpowiednią ilość sztuk do wyprodukowania. O to nam głównie chodzi. Yy, oczywiście będzie więcej wyprodukowane niż, niż komentarzy, ale, ale mniej więcej w jakim kierunku rozmiarowym mamy pójść na większą skalę. O to nam tutaj teraz chodzi. Tak więc taka mała prośba do Was, jaki, jakie nosicie rozmiary koszulek, wasze dzieci jakie noszą rozmiary koszulek, jeżeli też jesteście na, chętni na temat koszulek dla dzieci. I będziemy sukcesywnie tutaj to próbować rozwijać. No i teraz zobaczcie sobie na poszczególnych fotografiach, jak te koszulki będą wyglądać. Oczywiście koszulki wstępnie będą dostępne w dwóch kolorach, białe oraz czarne. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijać, jak to będzie wyglądać. Być może jeszcze dojdzie kolor granatowy, ale to wszystko wyjdzie dalej w praniu. To już są takie daleko idące tematy. Tak więc zobaczcie, jak, jakie jeszcze modele koszulek są przygotowane. I tak właśnie wyglądają te koszuleczki. Powiem Wam szczerze, mi się bardzo podobają. To są takie na razie wstępne tam trzy cztery projekty. Oczywiście będzie więcej, ale cały czas jest to opracowywane. No i co? I pozostaje, tak jak mówiłem wcześniej, uzbroić się w cierpliwość, aż będą dostępne. A ja teraz schowałem się w kabinie od pierwszego siedemset trzy M, żeby oczywiście schować się przed wiatrem. No i już się oczywiście tak przymierzam, jak ja tu będę jeździł tym ciągnikiem, jak to będzie wszystko się tutaj odbywać. Próbuję to sobie wyobrazić.
Co jeszcze, kochani widzowie? Słuchajcie, jest mi niezmiernie miło i bardzo fajny to jest temat, że dopatrywaliście mnie po trasie, potrafiliście mnie wypatrzeć gdzieś w miastach, gdzieś na pauzach, gdziekolwiek. Bardzo fajnie rozmawiało mi się z-, też z wami, drodzy widzowie, ci, którzy mnie spotkali właśnie na tych przerwach podczas jazdy, gdzieś sobie porozmawialiśmy. Pozdrawiam te osoby. Jestem mile zaskoczony tym odbiorem. Fajnie, że tak odbieracie w ogóle ten cały temat tych moich zakupów, tych moich transportów, tego mojego kanału. Dzięki wam serdeczne za to, bo to jest naprawdę coś, czego ja się nie spodziewałem w życiu. Myślałem, że kanał mój zatrzyma się gdzieś albo osiągnie góra dziesięć tysięcy subskrypcji. Dzisiaj mamy już czterdzieści cztery, no zaraz czterdzieści pięć tysięcy i to przerasta moje wszelkie oczekiwania. I tak samo mm, nie doceniam też was, bo w jednym z postów powiedzieliście mi, że mogę wstawiać dziesięć filmów o tym samym, a i tak będziecie wszyscy to oglądać. Tak więc trochę słabo was tutaj wychodzi na to, oceniam, ale przepraszam z góry, to już się więcej nie powtórzy. No dobra, to by było dzisiaj na tyle. Pragnę wam życzyć oczywiście wszystkiego dobrego w nadchodzących świętach Wielkiej Nocy. Przede wszystkim spokojnych, zdrowych świąt. No i oczywiście czasu dla rodziny oraz odpoczynku. Tego życzę sobie i wam. I co? Spotykamy się już niedługo. Do następnego odcinka. Cześć!